Ulica Krakusa jeden. I tutaj mamy LiftPola. Zaraz pokażę, tutaj jest marka. A winda nie jedzie. A druga awaria. To jest zadanie winda z Bródna. To jest LiftPol. To jest LiftPol. Rok budowy dwa tysiące siedemnasty. To jest, słuchajcie, LiftPol. Muszę teraz iść na pociąg. Cześć. Siema. No niestety to nie jest już, nie ma z tego dźwigu, ale muszę teraz, musimy teraz wyjechać z Bruna yy, i odebrać tatę. Siema. Pozdrawiam z Bruna. Muszę zdążyć na pociąg. Dźwig to puścimy na parter. Dziesiąte piętro. To jest instrukcja od LiftPola. Ja pierdolę LiftPol. Co złom to jest? To jest na złom ten LiftPol. Aha, to jest error. Musimy nią jechać na parter, bo ten jest error. Ten, słuchajcie, jest error. Naprawdę tego nie było. No niestety musimy wracać tam, bo dźwig jest ten dźwig. Drugi jest w trak- właśnie się zepsuł. Jest to ulica Krakusa jeden. Musimy pójść na stację kolejową, znaczy na Toruńską, bo R L jedzie przez Toruńską. A nie zatrzymuje się na Pragę. Na Pradze się nie zatrzymuje. Więc muszę pojechać, pójść na pociąg zaraz. Dobra, taka zła wiadomość. To była winda LiftPol, jedna zepsuta, taka działająca, przy Krakusa jeden.